Na streamie, a także na nagrywaniu. Ludziska, dzisiaj był piękny dzień na streamie, ci co byli na czacie na streamie, to wiedzą, dlatego że wyleciał nam Sergio Ramos, wyleciał nam... Kto nam wyleciał jeszcze? Wyleciał nam Mertens, także dzisiaj mieliśmy świetny dzień, ja to postaram się gdzieś wyciąć i wrzucić na YouTube'a. I otwieramy sobie jeszcze takie małe paczuszki, czyli paczki promocyjne, czyli tutaj paczka piłkarza Electrum Premium, fajna paczka, czy coś fajnego z tego nam wyleci, nie wiem, ale otworzymy je do końca. Fajnie, jakby w którejś paczce był walkout, ale na razie się nie zapowiada. Niestety. Pavard ze Stuttgartu. Akurat spoko obrońca. Pavard akurat nam się przyda. Jest całkiem okej, zmiennikiem. Fajnie walkout był gdzieś. Ale niestety, chyba te paczki nie bardzo. Z walkoutem. Ut, napastnik. Dużo piłkarzy gdzieś będę miał w teamie, chociaż tyle. Czy to mnie pociesza? Ile paczek? 4 jeszcze. No zobaczymy. A, żadnego walkoutu, chyba już wyczerpaliśmy swój limit. Ani informa. O, Pedro. A Pedro chyba akurat nie jest drogim piłkarzem. Mimo wszystko. Dużo kart. 3 paczki. Czy będzie walkout w którejś? Jest! Uwaga! Czat, uwaga! Inform? Nie. Nie, ale... Uuu! O ile Ramendi! Otamendi, przepraszam. Otamendi. 8-6, no okej. Zawsze coś. No, to chociaż coś tam będzie. No okej. Okej, alright. Czekajcie, sobie otwierzę czaty i streamka, o. Okej. Nie jest źle. No to spoko. Otamendi jak najbardziej okej. Nie jest to zła karta. Czy ktoś poza nim? Akuna. Nie. Ile kosztuje pan Otamendi? 28 tysięcy, no to spoko. To nie jest źle. Zawsze będziemy mieli trochę coinów. No. Trzeci walkout dzisiaj. 20. Dalej sprzedamy od razu ile. Sprawdzimy potem jego cenę i potem czat mi poda i sprzedamy go. A tych panów wystawimy od razu. Ja już chyba nie wierzę, że będzie walkout w tych dwóch paczkach, które mi zostały. Ale zobaczmy. Wątpliwe to by było bardzo. Nie. Raczej już nie. Ani informa. SPD... Kujate. Tu w ogóle kiepska paczka. A fajnie, fajnie, bo dużo kart będziemy mieli, nie? Do SBC czy czegoś to będzie super. I the last one.
Aj, niestety. Ale chyba Inform. Nie. Malcolm, no okej. Okej. No nie ma walkoutu już więcej. Ale Malcolm? Coś tam kosztuje? Nie, grosze. Stawimy z tego do SBC. Okej. Pack opening kończymy. W miarę z sukcesem Otamendi uratował pack opening, ale jak na 10 paczek to słabo. Otamendi tylko uratował. Ale dajcie like, jeśli podobało i ja wrzucę to oczywiście wam na YouTube.